Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj kolejny z odcineczków z mojej serii poradnikowej. Tym razem na warsztat wskakują gry z serii Reksio, czyli jakby nie patrzeć, franczyza dosyć znana nie tylko w naszym kraju, ale myślę, że u nas przede wszystkim. A to, że chcę nagrać ten filmiczek, no to skłoniło mnie to, że zauważyłem, że już jakaś tam garstka youtuberów zaczęła ogrywać Reksia, więc pomyślałem, że może ktoś jakby był chętny, a w ogóle nie ogarnia co i jak, chciałby też spróbować sił, no ale jak mówiłem, nie za bardzo się w tym wszystkim łapie i nie umie sobie poradzić ze zainstalowaniem tej gry. Więc tak, przechodzimy do strony, z której będziemy pobierać Reksia, te wszystkie gry. Oczywiście strona, link do niej zostanie umieszczony w opisie. Jak widzicie, dosyć sporo tego jest. I nawet możecie zauważyć, że nie tylko w języku polskim. No, ale głównie nas będą interesowały gry od Reksio Skarb Piratów do Miasta Sekretów. A to z paru powodów. Po pierwsze, są to gry od pierwszej do którejś tam części, które mają jeden ciąg fabularny, czyli na przykład jak odpalimy Reksio i Wehikuł Czasu, to na początku gry będzie nam wspomniana fabuła ze poprzednich gier. Więc ktoś jak lubi sobie przechodzić seryjki, to to jest idealne. Po drugie, te gry, mimo że wyglądają jak bajki dla dzieci, co oczywiście jest plusem tej całej serii, no bo jakby nie patrzeć, dzięki temu, że została grafika zastosowana jak w kreskówkach, no to te gry się nie zestarzały. Ich starość dopiero wychodzi w momencie, <laughs> kiedy zaczynają się psuć z powodu no tego, że były projektowane na inne Windowsy niż 7, 8, 1 i tam 10 i 11. No i kolejny powód taki, że to po prostu są bardzo dobre gry mimo wszystko. A te niżej odliczę z Reksiem, no i na przykład Reksio i Przyjaciele, to są już takie typowe gry dla moich dzieci. No dobra, więc pobieramy poprzez kliknięcie na napis, pobieramy te wszystkie gry lub te, co nas interesują. Ja oczywiście już to mam zrobione i mam uszykowane. Ale żeby móc zainstalować grę z którąś z tej serii franczyzy, to potrzebny nam będzie programik Daemon Tools, czyli ten związany z odpalaniem wirtualnych maszyn. No więc tak, po odpaleniu programu klikamy na katalog i przeciągamy na przykład Reksio i Skarb Piratów.
Potem klikamy na niego dwukrotnie, powinno nam się tu pojawić, widzicie? Odpalamy autoodtwarzanie i uruchom Autorum Exe. Ewentualnie jak ktoś ma bardzo powolne ruchy i komunikat zdąży zniknąć, to wystarczy wejść w ten komputer albo mój komputer, w zależności od Windowsa, i tu też nam powinno wyskoczyć wirtualny dysk i po prostu trzeba kliknąć dwukrotnie na to i się instalacja uruchomi. O, teraz ja taki byłem mądry, a samemu mi zniknęło. No. Potwierdzamy, robimy dalej, instalacja pełna. Klikamy, wybieramy dysk, gdzie chcemy to zainstalować. Ja zrobię sobie folder gry Reksia, żeby mieć wszystko w jednym miejscu. Ja też polecam wam tą opcję, no bo potem, po pierwsze one po instalacji te gry nie tworzą nam skrót na pulpicie, a po drugie one nie są instalowane w tych samych miejscach poszczególne gry i jak ktoś się słabo orientuje na swoim komputerze, to może mieć niemały problem ze szukaniem tych wszystkich gierek. No dobra, potwierdzamy, klikamy dalej, tak, utworzymy folder, bo no nie mógł on istnieć, no bo nie mieliśmy gry zainstalowanej, to jak mógł coś fizycznie istnieć przed stworzeniem czego. Jak sami widzicie, gra się instaluje w miarę szybko i czasem bez względu na to, jaki potężny mocarz jest waszym komputerem, no to nie oszukujmy się, stare instalatory mają to do siebie, że i tak lubią długo instalować gry, a mimo wszystko nie powinny, ale to już jest inna sprawa. Już instalacja prawie, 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 a już dobiegła końca. Tak jest, tu nam dokumenty się otwierają, ale to nie jest ważne. Wchodzimy dysk E w moim przypadku, tam gdzie zainstalowałem i uruchamiamy Reksia. Wchodzimy w folder. Ale muli, muli, muli. A jednak, już myślałem, że mój komputer nie może uciągnąć tej potęgi, jaką jest gry z Reksia. Jeżeli chcecie mieć skrót do gry, żeby uruchamiać z pulpitu, no to klikacie prawym przyciskiem myszy gdzieś na pustą przestrzeń na pulpicie, potem wybieracie skrót, klikacie przeglądaj, szukacie waszej gry, czyli ten komputer, w moim przypadku dysk E, gry Reksio i szukacie tej ikonki Reksio Piraci. Klikacie, zaznaczacie, potem klikacie OK, potem dalej, dalej, zakończ i uruchamiamy. Jak widzicie, logo się nam pojawiło. Teraz będziemy mieli intro.
I skarb piratów!
No i wszystko jasne.
Ech, wplątałeś się w niezłe tarapaty. Pływać po morzu w taki sztorm?
Jak mówiłem, grafika jest bardzo sympatyczna, wygląda dosłownie jak wycięta z bajki.
To bardzo ryzykowne. Jak zamierzasz się teraz uwolnić?
Ja mam trochę tu ucięte, bo mój program trochę zwariował do nagrywania. Poczekajcie. Widzimy się ponownie na pulpicie, no bo jak mówiłem, stare gry mają do tego, że z nowymi programikami lubią się gryźć. I w tym przypadku, jak było widać, mój program do nagrywania również powiedział, pierdolę to. No więc w wielkim skrócie. Gra została zainstalowana, uruchomiona poprawnie i takie wam małe wskazówki dam, jeśli chodzi o użytkowanie gier z typu Reksio, z serii Reksio. Po pierwsze, nie wolno wam minimalizować w czasie gry, ponieważ jak wrócicie potem, powiększycie grę, to będą się działy różne dziwne ciekawostki na waszym ekranie. Oczywiście jak ktoś jest ciekawy, hehe, powtórzenie, to możecie spróbować. Od razu wam mówię, że jedyne co wam pozostanie, to zapisać grę i wyjść z gry, ponieważ już nie będziecie mogli normalnie grać. Po drugie, w przypadku kiedy wam gra na przykład będzie słychać po dźwięku, że coś tam nie pasuje albo będzie się zacinało, to proponuję wam grę uruchamiać w trybie zgodności albo jako administrator. Pierw spróbujcie uruchomić grę jako administrator, obojętnie, a jak to nie będzie działać, to polecam wam kliknąć prawym przyciskiem na ikonkę gry, potem na właściwości i w zgodności ustawić wasz Windows. Znaczy, ogólnie w teorii jak klikniecie 8 albo 7, to powinno wam działać, ale jeżeli nie, to proponuję każdą po kolei sprawdzić. I w większości przypadków gra powinna się normalnie zachowywać już. A jak wygląda sytuacja na przykład z drugą, trzecią i innymi grami, nie? No, ogólnie sytuacja wygląda tak samo, że instaluje się wszystko tak samo. Więc patrzcie, znowu uruchamiamy Daemon Toolsa. A, i proponuję wam usunąć ten poprzedni, po prostu usunąć dosłownie. I teraz tak, robimy Reksio i UFO, znowu montujemy i znowu się pojawia komunikat i robimy tak samo jak w przypadku pierwszej gry. Robimy instaluj, akceptujemy. O, tu na przykład Reksio i UFO posiada, że będzie robił skrót, lecz to nie jest reguła, więc się nie przyzwyczajajcie. Szukamy w moim przypadku jak było Reksio i gry. B. Gry Reksio.
Tak jest. Może dodajmy jeszcze UFO, żeby utworzyło jeszcze kolejny folder. Grę instalujemy. Na nowszych Windowsach, w sumie od siódemki, gra dopiero zacznie się instalować w przypadku, kiedy wyskoczy właśnie komunikat o to, żeby administrator potwierdził. I dopiero potem już instalacja będzie szła i pędziła. O, nawet możemy sobie po zakończeniu instalacji robić uruchom Reksio, zaznaczyć Reksio i UFO uruchomić. No i znowu mój programik będzie wariował, ale jak widzicie gra, wszystko ładnie działa.
Tej nocy Reksio spał bardzo nisko.
No i wyszedłem, no i jak sami widzicie, to nie jest zbyt trudne. Zasada jest ta sama w przypadku różnych dziwnych działań, że uruchamiamy pierw jako administrator, ewentualnie potem w zgodności grzebiemy. Aha, i pamiętajcie, że nie wolno minimalizować w czasie gry. Jeszcze jedną ważną rzeczą jest, że w niektórych częściach, tych pierwszych, może wam wyskoczyć alert przeciw piractwu i będziecie musieli pisać odpowiednie kody, które potwierdzą to, że nie ukradliście gry. No tak się kiedyś walczyło z piractwem. Z tej strony był Jakub, a to był filmik poradnikowy dla tych, którzy by chcieli spróbować swoich sił w grach w serii Reksio. Więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję Wam za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych epizodach. Nara!